Dzień dobry, witam Was na kanale Tłuste Gary. Zapraszam na trzyskładnikowy sernik bez dodatku cukru czy słodzików. Bardzo kremowy i delikatny w smaku. Zaczynamy od umieszczenia w misie miksera 4 białek jajka. Ubijamy je na sztywną pianę. W oddzielnym naczyniu łączymy 4 żółtka, 100 ml śmietanki 30% oraz 250 g mascarpone. Za pomocą blendera miksujemy, aż wszystkie składniki się połączą. Dodajemy ubitą wcześniej pianę z białek i delikatnie mieszamy. Przekładamy do naczynia wyłożonego papierem do pieczenia. Moja forma ma 18 cm średnicy. Aby papier ładnie przylegał do formy, należy go zgnieść w kulkę i zamoczyć. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika do 160 stopni Celsjusza na około 35-45 minut, opcja grzania góra-dół. Po upieczeniu pozostawiamy w zamkniętym piekarniku jeszcze około 15 minut i dopiero wtedy uchylamy drzwiczki. Ciasto pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. Jako dekorację przygotujemy sos kokosowo-orzechowy. Do niewielkiego garnuszka wkładamy 2 łyżki pasty kokosowej oraz łyżkę masła orzechowego. Dodajemy partiami 100 ml śmietanki i lekko podgrzewamy, mieszając. Sos będzie stawał się coraz bardziej rzadki. Pod koniec mieszania możemy dodać jeszcze kilka łyżek wody, aby uzyskać konsystencję, jaka będzie nam odpowiadać. Na chwilę odstawiamy, aby przestygł. Wlewamy w zagłębienie ciasta i rozprowadzamy po brzegach. Dekorujemy wybranymi owocami, np. Jeżynami, malinami, borówkami oraz porzeczkami. Ciasto można jeść od razu lub schować do lodówki. Sos w lodówce zgęstnieje. Życzę Wam smacznego i zapraszam do obejrzenia przepisu na pyszne i pożywne śniadanie, które przygotujesz w mniej niż 15 minut.